Przecudownie jest testować narty, snowboard i warunki w Białce na Kotelnicy są wyśmienite, dopisują nam piękna pogoda, warunki śnieżne są świetne.
Cześć, jesteśmy w Białce Tatrzańskiej na Snow Expo. Otwieramy nowy sezon 2024-2025. Fantastyczne warunki, zima dopisuje.
Te imprezy są wspaniałe, można testować narty, można testować buty. Ja dzisiaj na przykład przetestowałam buty, które są zarówno do skiturów, jak i do narciarstwa. One się super sprawdziły na stoku podczas zjazdów. Także jestem pod ogromnym wrażeniem, zapoznaję się z nowym sprzętem.
Snow Expo w Białce Tatrzańskiej. Zapraszamy serdecznie do naszego namiotu Busby Sharp, gdzie możecie za darmo przeserwisować cały swój sprzęt.
No, frekwencja dopisała, śniegu zrobili, więc jest nieźle. Deski naprawdę cieszą się super powodzeniem, ludzie wracają uśmiechnięci.
I witajcie z Białki. Dużo ludzi na stoku, ale tu się niczego innego nie można było spodziewać. Zawsze tak jest. No i co? Dopisała frekwencja, my jesteśmy zadowoleni. Cieszymy się z tego, że mogliście pojeździć na fajnym sprzęcie, który wam udostępniliśmy.
Jeżeli ktoś jest początkujący, uczy się jazdy na krawędzi, to mamy narty, które pozwolą mu rozwinąć się na nartach. Jeżeli ktoś szuka szybkich, agresywnych nart, slalomek bądź nart gigantowych do dłuższego skrętu, też mamy takie narty, także wszystkich zapraszamy na testy.
Witam serdecznie z edycji Snow Expo na śniegu. Jest mi bardzo miło Państwa gościć w naszym centrum testowym nart Atomic i egzoszkieletów Ski Mojo. Za nami fantastyczny dzień, ponad 150 testów nart, ponad 30 testów Ski Mojo, ludzie uśmiechnięci, zadowoleni. Co więcej potrzeba?